Hej wszystkim, witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj wam pokażę, jak pobrać i zainstalować LEGO Marvel's Avengers dwa tysiące szesnaście Multiplayer. Dobra, więc tak, <clears throat> wchodzimy sobie tutaj, linki podam w opisie filmu. Tutaj prawym mm, klikamy, kopiuję adres linku. Tutaj wchodzimy sobie na taką stronę, bo wiecie, to jest z tym, jakbym chciał od razu tak zrobić, to, to jest płatne konto. Tutaj sobie wchodzimy, wklej, generuj. <clears throat> Nie wiem, czy jeszcze dzisiaj będę mógł. Tu mamy limit, <coughs> ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, czekamy. Dzisiaj jeszcze mogę, trzeba przepisać kod trzy dziewięć S cztery. Dobra, enter. Kurde, zły przepisałem G E P I sześć I V. Dobra, chyba będzie ok, myślę. Dobra, czekamy chwilkę sobie. Mm. Kurde, znowu zły. B trzy dziewięć osiem S S Y. To powinno być ok już. Dobra, tutaj sobie klikamy, uruchom aplikację. Musimy mieć oczywiście ten program do tego. Tutaj już nie będę tego robił, bo już, już, już to mam. Dobra, więc tak. Jeśli zrobiliście te kroki, czekamy, aż nam się pobierze. Później sobie <clears throat> montujemy w PowerISO albo gdzieś. Dobra, ja wam pokażę jeszcze może tak eksplorator plików. Yy, tutaj trzeba wziąć sobie ten komputer. I tutaj mamy, może też być program. No hej, witam, witam ponownie. Już nam się gra zainstalowała, jak widzicie, na pulpicie. Ja sobie wyłączyłem mikrofon yy, przyciskiem niechcący i nagrywam to już trzeci albo czwarty raz, więc <clears throat> trochę chrypa mnie złapała, ale to nic. Bierzemy sobie jeszcze ten komputer tutaj, yy, gdzie mamy yy, obraz płyty. Otwórz w nowym oknie, otwieramy tak jak ja. Chyba że macie Daemon Toolsa, to, to, a to się podobnie robi. Tutaj kodek, tutaj sobie kopiujemy. Tutaj sobie robimy tak, otwórz lokalizację pliku. I tutaj sobie przeciągamy te wszystkie pliczki, zamień pliki w miejscu docelowym. Jak widzicie, <clears throat> teraz nam powinna gra odpalić, wszystko powinno być ok. Już wam nie będę pokazywał, jak, jak to, jak to, jak to wygląda. Na pewno zrobię jeszcze odcinki z tej gierki, tutoriale lub coś w tym stylu, więc yy, nie musicie po prostu, no po prostu nie musicie ten <clears throat> Nie musicie w ciemno tego pobierać w ogóle, ja po prostu e, jeszcze dzisiaj się postaram wrzucić te parę odcinków z tej gry. <clears throat> Nie wiem, z dwa odcinki może wgram, zobaczę, jak to wyjdzie po prostu. <clears throat> Jak to się przyjmie i, i w ogóle tak. No więc y, dzięki za wszystkie lajki, za wszystkie komentarze, hej hej.